Cześć moi drodzy, moi mili. Dzisiaj zapraszam Was znowu na krzyżówkę. Już Was więcej, to może nie będę zanudzać, ale ostatnią krzyżówkę mam. Zaczynamy drapanie. Ja zauważyłam w poprzedniej, że ja to tak patrzę, nie patrzę na te literki i tak drapię, nie drapię. Mam nadzieję, że Wy troszeczkę uważniej śledzicie te odcinki i wypatrujecie i pewnie tam sobie mówicie, no Jezu, jaka ona ślepa, no nic nie widzi. Ale spokojnie, kochani, to jest takie na żywo nagrywanie, to zazwyczaj jakoś, nie wiem, chyba tak to wychodzi. Ale nic, zbierzemy, mam nadzieję, że pójdzie lepiej. I tutaj szukamy literki Z. Jest tutaj dwa razy występuje w słowie choroszcz. I już więcej jej nie widzę. Jak wy widzicie, to dawajcie tam znać w komentarzach. Literka C jest również tutaj. I jeszcze na początku. Nie ma więcej. To teraz literka O. Oko dwa razy. Też w tym słowie choroszcz. W słowie Oslo i w słowie oka. No to lecimy z kolejną. Literka H. Harfa. Też w tym słowie choroszcz. Długie słowo, to się dużo liter trafia. O, i tutaj jeszcze jest. I tyle. To teraz literka T. Ciekawe, czy uda nam się trafić V albo X tutaj w tych naszych literkach. Tajfun. Jeszcze jest tu. I tutaj rytm albo bagnet. I T chyba już nie ma. To następna to jest I. O, tutaj jest. I tu.
I też tutaj ją mamy. No i tutaj. Dobrze. No to następna to literka N. To w słowie tajfun. No tak ciekawa jestem, czy można coś tutaj sobie więcej trafić niż te trzy złote. Może się uda. Literka E. Ulewa. I tutaj. Jeszcze tu. W słowie keja. Tutaj. W bagnet. I już nie, nie widzę tej literki więcej. No to teraz mamy A, czyli to magiczne A, gdzie zawsze się przydaje, tak mi się wydaje, a zawsze jak ją znajdę, to nic nie wygrywam. Harfa dwukrotnie jest też tutaj. I tu, i tu, i tu, i tutaj też. A zawsze dużo występuje, ale no właśnie. Nie przesądza to jednak o wygranej. I chyba wszystkie A znalazłam. Tak, już nie widać więcej. No to teraz kolejna. O, mamy X. Jest X. Jednak wpadło. I chyba więcej tutaj X-a nie widziałam. Tak, chyba tylko tutaj w tym słowie. No to następna literka S. Jest tutaj jedna na pewno. W Oslo. I już nie ma. To teraz literka D. I nie ma więcej literki D, tylko raz. To teraz litera U. Ulewa. Tajfun.
Bóg. I już nie widzę. Kolejna literka W. W ulewa. To tylko na jednej się skończyło. No to następna J. Tajfun. W Keja. Następna to R. Jest tutaj i tutaj. W harfa również. Choruszczu. O, i tutaj jest też literka S, czyli przegapiłam jednak i już nam się słowo odkryło. Jest tutaj też w rytm i tutaj. Tutaj tak M i L. Czy tutaj występowało M i L? Nie ma. Jeszcze teraz to już wolę tak chyba sobie sprawdzić faktycznie. Dobrze, tutaj R już nie widzę. Już nie ma. To następne to Y. To jest tutaj w rytm. I tylko raz występuje. I ostatnia to literka N. Tutaj. Tutaj również. Tutaj i odkryło nam drugą. Drugie słowo, ale to tutaj już tyle. Już nic więcej nie ma. Jeszcze tak kontrolnie sprawdzę. Tak, faktycznie ta zdrapka jest przegrana. No więc kochani, na trzy krzyżówki jedna okazała się wygrana i to tylko się zwróciła za trzy złote. Także tą całą passę zdrapek jakoś od ostatnich odcinków uważam za kasę w błoto. No ciągle myślę, ciągle marzę, no mam nadzieję, że jakoś obalę w końcu ten mit i, i, i nie będzie tą kasą w błoto. Nie wiem, mam nadzieję, kochani, że mi pomożecie przy subskrypcji, przy łapce w górę, co by mnie napędziło do kolejnego drapania, coś innego, może jakieś inne zdrapki, jakieś nowości. Poszukam, popatrzę. Mam nadzieję, że będziemy drapać. Kochani, zapraszam Was do kolejnego odcinka i do usłyszenia niedługo. Pa, pa!